Brawo!
Dzięki! Pierwszy raz, pierwszy raz powiem wam szczerze.
Powiedz, jak było? Jak się pierwszy raz spuściłeś, powiedz?
No, miałem siedemnaście lat. <laughs> Miała na imię Mariola.
Słuchajcie, kręcimy YouTube nowym sprzętem. <laughs> Pożyczyliśmy od Polsatu. A ja.
No jakbyś taką kamerą chłopie kręcił, oglądalność by ci skoczyła.
Chyba dwa programy w roku zrobił.
<laughs> Mustroń. Gdzie jest Mustroń? My to się zawsze w jakieś bagno wjebiemy, nie?
Bo lubimy.
No. Hello! Nasi widzowie. Idziemy. <laughs> Sietra, tam Mateusz. I ciśniemy w ogóle na punkt widokowy. Może uda nam się coś nagrać z powietrza. Zobaczymy, jakie będą warunki. Zobaczymy, jak będzie. Jesteśmy na punkcie widokowym. Kolega Mateusz mówi, że tu jest drabina, trzeba wejść na górę.
Tutaj
Nie wiem, czy on sobie żartuje? Czy mówi poważnie?
tu jest takie wejście bardzo lightowe.
Tak.
Taka droga dwójkowa.
Dobra, nie ściemniaj mi tutaj, jakie jest podejście.
Mówię, że droga dwójkowa.
O. I panorama?
Panorama jest piękna.
No.
No oczywiście można bieda panoramę zrobić z niższego punktu.
Będzie bieda panorama.
Ja zostanę przy tej biedzie panoramie. Jednak oddaję, słuchaj.
Dobra.
Ale panorama na bogato, no jest z góry, z tym, że trzeba się wysilić i po prostu wejść po tej, po tej drabince.
Jest tamta. Ja jestem po, po kobizie, nie wejdę. Ja, bo ja wolę.
Ja spróbuję. Zobaczymy, może się nie zabije.
Dawaj, sprzedasz materiał później.
Nie no, to to jest no ile? Dwa, dwa metry, no.
Dwa metry.
Dwa metry. Ty!
Tu jest dwa metry.
To tak, ja ci tak powiem.
Dobra.
Ja myślę, że na mój, tak, poczekaj, stąd gdzie stoimy, to do tej skały tu jest około cztery i pół do pięciu metrów. Spokojnie.
Nieważne, ja odpalam drona.
No ja się, słuchajcie, nie odważyłem niestety wejść na tą skałkę ze względu na mój lęk wysokości. No, mamy godzinę piętnastą, trochę po piętnastej. Eee, udajemy się na miejsce biwakowe. Pokażemy wam, jak to wszystko wygląda. Będziemy zjeżdżać na linach, będziemy chodzić do jaskini, więc dużo, dużo ciekawych rzeczy u nas się będzie działo. No i oczywiście potem będzie kuchnia obozowa. Na to czekam, bo będzie pyszny żurek. Kto lubi żurek z was, dajcie znać, a zwłaszcza z ogniska. Co z przy... No, to więc co, idziemy się spuszczać, znaczy w sensie zjeżdżać na linię. No.
Kto się nie boi, to zapraszamy. Ja, ponieważ już mam więcej w spodniach niż na zewnątrz, zostaję, dziękuję, zjem kiełbasę.
I tak więc wygląda nasze miejsce biwakowe na dzisiejszy weekend. O! Ja tutaj w ogóle mam z Golasem obok siebie, będziemy sobie spać. I w ogóle mamy nowy tarp. Ostatnio na Mogielicy wspominaliśmy o tym, że testuję nowy tarp. Teraz go rozbiłem prawidłowo, bo mogłem go rozbić prawidłowo. Testujemy. Co prawda, słuchajcie, jeżeli chodzi o ten tarp, to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mały, lekki ultra light. Pokażę wam, bo się mieści w takim małym pokrowcu. Oczywiście jest to marka Fly Hammock. Zobaczcie, tarp, ten, który widzieliście, mieści się w takim małym kondonie, więc spoko. No i co no? Prezentuje się zacnie, nie? Testujemy, testujemy. Golas tak samo tam ma nowy tarp. No. Yy, ognisko płonie tam. Teraz idziemy zjeżdżać, jak wspominałem, więc zobaczymy, co się będzie działo. Ja nie wiem, czy się odważę. Ja będę może operatorem kamery. Tak będzie najlepiej. <laughs> No właśnie. Lina przygotowana. Panowie na szczycie. Który pierwszy? Który się odważy zjechać pierwszy? <laughs> No. Golas, zjeżdżasz?
Zjeżdżam. Mamy tu gdzieś wejść. Czekajcie, muszę załączyć latarkę. Nie chodźmy powoli. O. To są takie rzeczy, że nikt nie zaprzeczy. O. Tam. O matko. No ja już pas, ja już tam nie wchodzę. No to ja już tam nie wchodzę. Na pewno?
No ja już tam nie idę do jaskini, już widziałem, gdzie to jest. Kto jedzie?
Dbasz o moje bezpieczeństwo.
Oczywiście.
Nie, on dba o swoją oglądalność.
Ja tu mówię, ja tu nowy i w ogóle nic nie wiem.
Nie.
W Gwiezdnych Wojnach tak mieli.
Dokładnie. Jesteś Luke Skywalker.
Luke Skywalker. Imię się zgadza.
Swingu, no.
I to sobie
Jest stresik?
Pierwszy raz będę zjeżdżać, więc stresik troszkę jest.
No to Mustroni. Mustron jako pierwszy.
Aha, to muszę.
Masz cykora?
Nie.
Na obu stron. Zawijam kiece i lecę.
Lecimy.
Jadą!
I wiesz, wiesz, teraz się odchyl do tyłu, połóż się nad tym, żeby, żeby tak...
No już, już pędzę.
To jest ten najgorszy moment, o którym ja wspominałem.
Uważaj tylko z tyłu na gałąź, w okolicach głowy. Zaraz zahaczysz.
Kanapowe komando! Na drzewie jesteś! Spokojnie. O, pięknie, pięknie.
O.
No, masz to.
Mamy cię!
Ale jest gość, ale jest gość! Brawo! Brawo! Jest! Patrzcie, kanapowy. Jest, brawo!
Brawo!
Dzięki!
Powiedz, jak było?
Raz, pierwszy raz, powiem wam szczerze.
Jak się pierwszy raz spuściłeś, powiedz?
No, miałem siedemnaście lat. <laughs> Miała na imię Mariola. <laughs> Zajebiście. Powiem tylko tyle. Trzeba spróbować chociaż raz w życiu, że jak człowiek będzie konał, żeby sobie wspomniał. Spuściłem się.
Ale patrzcie, ile tu jest, ile tu jest widzów, patrzcie.
Same mądrale, kuźwa jego mać.
Słuchajcie, czy w lesie można jeść sernik?
Można.
Można, e, tak, sernik.
Ale z jakiej okazji jemu musisz powiedzieć?
I z jakiej okazji, bo nie wiem.
No minionych urodzin Włóczykija. Dwa dni temu, także jeszcze, jeszcze jesteśmy na czasie.
O
A wstępnie przygotowuję naszą kolację. Dzisiaj serwujemy żurek śląski. Także część składników już jest przygotowana w domu, natomiast teraz przechodzimy do dobroci, czyli trzeba pokroić boczek, kiełbaskę, cebulkę, przesmażyć i później wszystko na kocioł.
A czy pani z nami wchodzi do jaskini?
Nie wiem. Z jaskini to będzie ciepła kolacja. I to też jest dobry pomysł.
Przesmyk mały.
Dobra.
Wchodzisz?
A nie?
No, no i patrz, no, komandos. Powiedz mu coś miłego.
Leon, pozdrawiam. Za twoim przewodem znalazłem się, znalazłem się w takiej sztolni, tylko naturalnej.
Łączym się z narodem, kurwa.
Zobacz.
Leon, pozdrawiamy.
No.
Chodzimy! Trzeba się czołgać z jednej strony, a jakże.
Teraz dwa słowa do widzów kanału Kanapowy Komando.
Pozdrawiają leśni ludzie
Chyba w tym wypadku podziemni ludzie.
z podziemi. Uh! Podziemni ludzie. No dobra. Idziemy.
Utknąłem tutaj, powiem wam szczerze.
Trzeba iść tam podobno, tak?
No, tam trzeba się przedostać.
To idę.
Ja się nie mam zamiaru.
O ja.
Ugh.
Eee,
Nasz Polaczka.
Meta Menardi?
Ugh.
Meta Menardi.
Ugh.
Pająk, który jest jadowity w Polsce, tak?
Jest tam?
Jest nad moją głową.
Uważaj, żeby cię pająk w dupę nie ugryzł, tu jest.
I co? A, a możemy go zabić?
No nie, bo będzie deszcz padał.
No tak.
A nie chcemy, żeby padało. Jest, wiesz, idealnie mokro, idealnie, wiesz, wilgotno.
No dobra.
Dzieci masz, także chyba nie muszę ci mówić, co trzeba robić.
Widać główkę, wychodzisz.
Nie ma tu pająków?
Eee,
Wszędzie tu są.
co? Siedzisz w kałuży teraz.
Tak?
Pokaż plecy, pokaż plecy. No ładnie, super.
I tak.
Czuchy się wypierze.
Tu, tu chyba przełamałem największe lęki moje, bo zawsze miałem lęki przed przeciskaniem się w takich rzeczach.
Ja mam tylko, powiedzcie, że to była najgorsza część.
Tak.
Tak.
Podobno tak. No jak test ubrań, to test ubrań, no co zrobimy?
Ale jak, nie czujesz mokro na tyłku, Tomek?
Nie.
Aha, no to czyli działa, bo ja mam mokro.
Ja też mam ogródko. <laughs>
No ludziska, jak sami widzicie. Uhu. Jaskinka. I w tej jaskini są, że tak powiem, najbardziej jadowite pająki w Polsce. I co chwilę je spotykamy. Nie mustroń? Boisz się pająków?
Znaczy ogólnie nie, ale jak mi Mateusz powiedział, że tutaj są te jadowite, to tak już trochę inaczej mi to. O proszę, jaki nietoperz. Pierwszy raz widzę z takiej odległości nietoperza. O, jakie fajne zakręty.
Fajny klimat, naprawdę.
No.
Tu będzie ciasno.
O proszę, tu większy nietoperz.
Są nietoperze. Jest nietoperzek.
Gdzie?
Muszę zaraz kasza?
Ja tam naprawdę jest głęboko.
No moja ręka tam nie sięga, jak jakiś kamień.
Uważaj na pająki.
Tu jest?
Ma który może dłuższe ręce?
Sietra, jak tam?
Fajnie. Trochę mokro, ale fajnie.
No. Tam taką dziurę mamy. No i keszyk mustronia.
Proszę.
Jest cash.
Jest.
Jest znaleziony pierwszy.
Bogato.
To się wpisuj, leśny luz.
Ja już widzę tam e, starą monetę.
Tutaj koledzy Trzymaj mi tego jakoś.
znaleźli, który był zostawiony w jaskini.
Oglądamy, co tam jest w środku.
Logbook jest.
Którego dzisiaj mamy w ogóle?
dwudziesty siódmy?
dwudziesty siódmy mamy. Wpisujemy się do logbooka.
Kiedy
O, no, no A nie, bo był świeży, bo był zaginął.
Pusto!
Bo czytałem właśnie.
Aha, czyli ktoś odnowił.
Więc data dwudziesty siódmy zero drugi dwadzieścia dwadzieścia jeden. Ustroń. Proszę chętnych kolejnych.
Wpisuj wszystkich.
Wpisuj ci się.
No dobra, to ja wpiszę tutaj. Czekaj, muszę złapać. Pisadło.
Proszę.
Neuron. Niewyraźnie, ale będzie. Jest neuron. Sietra. Teraz ty.
O, niech będzie. Wybaczcie, ma zgroły.
Następna osoba. Kto się wpisuje?
Przede wszystkim, jakie mamy tutaj skarby? Oczka, opaska. Słuchajcie, monety stare, jeden złoty z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty.
A w tej dziurze to było nie?
Tak. Oraz... Słuchajcie, marki niemieckie? Nie, co to? Noc. Muzeum w Krakowie. Jedna złotówka. Ja nic nie będę brać, z tego nie mam zresztą co zostawić nawet.
Mhm. Faktycznie.
Mokro, no nie? I ślizga się.
Mokro. Nie mam pomysłu na to, ale może tak. O, w ten sposób. Mam, mam.
Coś tam jest. Ale schowane głęboko.
A, tą samą drogą będziemy wracać.
Jak myślisz?
Nie ma tam drugiego wyjścia.
Cash?
Tam? Tam może być cash, no? Nie, to szkło rozbite, wiesz?
Badaj na to.
No, fajny chwyt.
Tam już się idzie do końca jaskini w zasadzie.
Dobra.
Tam jest, no, zobaczysz.
A to nie lepiej do przodu przejść?
Sietra.
Obojętnie.
Nie, ja się, ja się obracam. Poważnie.
No, łatwiej jest przodem. Faktycznie.
Ja się obracam. Jest masakra, lepiej przodem iść.
Tam jest wejście do końca jaskini.
Żartuję, że, <laughs> że wyjdziemy do wyjścia.
Nie. Z powrotem do wyjścia jest tak jak weszliśmy.
Aha.
Będzie fajnie
Powiedzieć, że tu jest nisko, to nie powiedzieć nic.
Mustro, nie zjechałeś na linię, wchodzisz?
No jak?
A jest tam miejsce?
Czekajcie. Jest mało miejsca.
Do, do, do zobaczenia na zewnątrz.
W tym korytarzyku się miniecie.
Nie żartujesz?
Nie!
Jeszcze ze mną, wiesz?
Ciekawe, kto by tu Kainowi donosił jedzenie.
Masakra, jak tam jest wąsko. Nisko. A ten kersz jak miał wyglądać?
O, jest.
Nie, w tych górnych partiach jest taka też jeszcze mała komnatka.
Tam u góry gdzieś?
Tak.
Nie, nie wiem, jak... Nie, ja tam byłem, ja tam byłem.
No, wiesz.
Właśnie tak to jest z lamusami do jaskini pójść.
No.
Neuro przyjmij. No, ten już, kurde, ty masz tą półkę opanowaną.
Mustroń. Gdzie jest Mustroń? My to się zawsze w jakieś bagno wiemy, nie?
Bo lubimy.
No. To już jest wyjście?
Tak, to już jest wyjście.
Kurwa. Jaskinie zdobyte, więc pora na kolację. Sukces musi być uwieczniony dobrym żurkiem. <laughs> Robimy trójnóg.
Moim zdaniem na to samo wychodzi.
Myślę, że dzisiaj gospodarz tego całego zamieszania, czyli Mateusz, local locals, powinien pierwszy spróbować i ocenić.
Mówisz?
No ja tak myślę. Jak on się zatruje, to będzie tu są publikacje w razie czego, nie?
Teraz będzie krupnik.
Teraz krupnik?
Lejemy. Ale gęsty. O, dawno już mi się taki gęsty nie trafił.
A to własnej roboty?
Nie, akurat na targowisku w Siemianowicach Śląskich kupiłam, ale tam z takiego zaufanego miejsca zawsze jest fajny, gęsty. Dużo czosnku. I ja myślę, że jeszcze jedna butelka wystarczy.
Dobry zapach.
Tak.
Yo, yo, yo. Ona jeszcze ma to.
Nie no, gorzej.
Ja wiem, że jak docinasz.
Bardzo dobry.
Dobry?
Bardzo.
W ocenie jeden na dziesięć ile dajesz?
dziesięć. Pyta pan o żur?
Jak tam?
Ponoć dobry, ale...
Ale jak masz jeść?
Dzień dobry, szanowni państwo, dzień dobry. No ja dziwnie leżę w hamaku. No, a ja wyglądam jak menel po dzisiejszym bushcrafcie. No, no. Ale warto było.
No ale ciuchy dały radę, tak?
Da, dały, dały radę, nie przemokły ani nic. Więc spoko. A tak wygląda nasze obozowisko. Rano. Jeszcze śpią, tylko my wstali. Wiesz co, powiem ci tak, zaczynasz film u leśnych ludzi i kończysz film.
<laughs> Znaczy odpowiem, znaczy tak, może wyglądam bardziej kontrowersyjnie, ale uratowało mi to mordę w nocy, nie będę ukrywał. Spać się bez tego nie dało. Jednak trzeba jeszcze poćwiczyć nad spaniem w terenie i okazuje się, że puchowy śpiwór to nie wszystko.
Golas, jak tam koń?
Nie wiem, pierwszy raz jestem przy koniu.
Ja też. Cześć, koniku. Cześć.
Hej, cześć. Śmierdzi, co?
Pokaż, jak się klepie konia.
Tak się właśnie klepie konia.
A, szczęśliwy koń?
Ja bardziej.
<laughs> Ludziska, dajcie nam suba, nie?